Bajka o współczuciu. Było sobie współczucie, którego nikt nie chciał. Ono sobie było głęboko ukryte w każdym z nas. I sobie tak było i było. Każdy coś wiedział o nim, ale jak mityczny nosorożec gdzieś tam sobie był, czy jednorożec. Każdy wiedział, że jest, ale nie wiedział gdzie i jak. To współczucie czeka w każdym z nas. Ono jest, tylko czeka. Jak je można odnaleźć? No, poprzez zrozumienie, czym ono jest najpierw. Żeby czegoś kawałek odszukać, to jak w GPS-ie trzeba wpisać współrzędne, więc warto zrozumieć, czego ja w ogóle szukam. Czym jest to współczucie dla mnie? No właśnie, czym jest to współczucie? Wszyscy go też chcą tyle i mówią, że mają. A czy współczucie to dostrzeżenie swoich trudnych chwil w życiu bez oceniania siebie za nie? Czy współczucie to może przypomnę sobie, co czułem, czułam i docenię siebie za to, że mimo to że było to takie trudne, to mimo wszystko poradziłem sobie, poradziłam. Kurczę. Dumna jestem z siebie, dumny. Dałam radę, dałem radę. W sumie to mógłbym powiedzieć, że może nawet piękne było to, że sobie dałem radę. I jeszcze sposób, w jaki to zrobiłem. Więc to współczucie to może po prostu jest przypomnienie sobie tego, co kiedyś czułam, czułem, bez oceniania siebie. Może warto się zastanowić, czy te historie, które się zdarzyły i poniekąd nie były do końca moim wyborem, bo potrafiłem czy nie potrafiłem dokonać wtedy wyboru? No raczej nie. Skoro tak postąpiłem, postąpiłam, a nie inaczej, to znaczy, że może po prostu nie potrafiłem, nie potrafiłam inaczej na tamten czas. Więc myślę, że współczucie to czucie tych historii starych swoich i tego, co robimy, tego, jakie wybory dokonujemy, czując emocjonalnie w ciele te chwile, bez pojawiania się złości i żalu do siebie o to, że to zrobiłam.
Że to zrobiłem tak, a nie inaczej, więc no nie potrafiłam inaczej, nie potrafiłem. W sumie to było trudne. Dużo mnie to nauczyło, ale kurczę, dzięki temu jestem taka właśnie, jaka jestem i taki jestem, jaki jestem, więc może pomyśl, czy potrafisz współczuć sobie za wybory, za przeszłość, za chwile, które były trudne i czy potrafisz siebie docenić za nie. Dać sobie nagrodę, że jesteś dumny, dumna z siebie, z tego, co przeżyłaś, jak przeżyłaś i ile cię to kosztowało. Że jesteś wdzięczna, cieszysz się, że potrafiłaś, potrafiłeś w ogóle dostrzec to, że to było takie trudne. Dostrzec, że dałaś radę, dałeś radę. Bądź dumny, że potrafiłeś i potrafiłaś odzyskać swój spokój wewnętrzny, swoją radość z życia, swój sens głębszy w sobie. I ukochaj siebie choć trochę za to, że już wiesz, czym jest to szczęście i ten spokój i nie potrafisz żyć już bez niego i zrobisz wszystko, żeby to coś w tobie ocalić, utrzymać, mieć długo, często, bo ten spokój jest tym, co możesz odczuwać bardzo często. Doceń się za to, że odzyskałeś, odzyskałaś siebie wreszcie. Współczuj sobie za to, jak trudne to było, jak trudne twoje życie było. A dzięki temu, że to widzisz i nie oceniasz się za to, już tak trudne nie musi być. Doceń się za to. Daj sobie nagrodę za to, jaki jesteś, jaka jesteś. Pójdź na randkę ze sobą, na chwilę ze sobą i powiedz: daję sobie nagrodę teraz chwilę ze sobą za to, że potrafiłam i odzyskałam siebie. Warto. Wszystkiego dobrego i powodzenia w odzyskiwaniu siebie, właściwie odnalezieniu, bo w środku masz tą część siebie, tylko ją wystarczy odszukać.